Rubel rosyjski jest na ustach naprawdę wielu ludzi na całym to świecie. W dniu dzisiejszym pogadamy sobie o tego, co się z nim obecnie dzieje i tego, jaki to ma wpływ na rynek na Steamie, gdyż jest on niemały. A sponsorem dzisiejszego filmu jest strona SkinsMonkey, gdzie możesz w łatwy i prosty sposób wymienić swoje skiny do Counter-Strike'a Global Offensive. Wszystko odbywa się w szybki, sprawdzony oraz oczywiście miły sposób. Co najważniejsze, wchodząc z mojego linku w opisie, dostaniesz za darmo pięć dolarów. Tak jest, drogi widzu, pięć dolarów, aka dwadzieścia złotych, aka prawie dwadzieścia pięć złotych, także naprawdę warto. Na stronie dostępne jest wiele metod płatności, między innymi karta kredytowa, PayPal, PaySafeCard oraz oczywiście kryptowaluty. I korzystając z wybranych z nich możesz zgarnąć nawet trzydzieści pięć procent bonusu do swojego depozytu. Czyli przykładowo wpłacasz sto dolarów, to otrzymujesz kolejne trzydzieści pięć totalnie, totalnie za friko. Co ważne, znajdą się tutaj skórki dosłownie dla każdego, bo są takie naprawdę z najwyższej półki oraz są takie troszeczkę powiedzmy dla niedzielnych graczy. Jak możesz zobaczyć, ja sobie tutaj wymieniam moich kilka skinów, które tak na dobrą sprawę, umówmy się, tyłka nie urywały, na jednego naprawdę potężnego. No ten kałach robi wrażenie. A właśnie, wspominałem o bonusie, więc jeżeli chcesz sobie z niego skorzystać, to tutaj w prawym górnym rogu naciskasz sobie, następnie klikasz odbierz bonus i tutaj wpisujesz sobie oczywiście mój kodzik i dzięki temu, jak możesz zobaczyć, wszystko weszło. Czas to pieniądz, więc trade przychodzi ultra szybko, jak możesz zobaczyć, akceptuję go sobie i cieszę się takowym właśnie pięknym kałaszkiem w moim ekwipunku. Muszę przyznać, wygląda całkowicie spoko, więc zapraszam cię serdecznie, mogę polecić stronę SkinsMonkey, wbijaj sobie koniecznie z mojego linku w opisie. Okej, co warto wiedzieć, to to, że na Steamie jest bardzo, bardzo dużo walut. Jeżeli sobie tutaj zobaczymy, jest ich tak na dobrą sprawę trochę, to jest nawet chyba jedną z oficjalnych właśnie to stron przez Steama, gdzie możemy zobaczyć, ile tych walut tak na dobrą sprawę jest. Zobaczmy, że niektóre też sobie wleciało, to jest dość ciekawe, kiedyś swoją drogą muszę poruszyć ten temat, bo to jest dość e, ciekawe właśnie zagadnienie, ale warto wiedzieć, że tych walut troszeczkę jest. Jednym z nich jest oczywiście rubel rosyjski. Rubel rosyjski jest naprawdę na ustach wielu ludzi od dłuższego czasu, gdyż jeżeli sobie patrzymy na to, co się dzieje z nim na przestrzeni od lutego do obecnego miesiąca, czyli do lipca, tak, musiałem sprawdzić, jaki mam miesiąc, no to zobaczymy, że tu jest dość ciekawie. Jeżeli chodzi o waluty, to jest coś turbo spektakularnego, gdyż jeżeli by coś takiego się działo przy akcjach, okej, na giełdzie jest to w miarę gdzieś tam jeszcze logiczne, aczkolwiek też byłoby pewne zdziwko. Jeżeli coś takiego by się działo na krypto, totalnie nic dziwnego, tak? Ale jeżeli chodzi o waluty, to to jest naprawdę, naprawdę ciekawe. Co tu się działo? Jeżeli sobie zobaczymy na ten wykres, okej, wezmę sobie taki wykres, żeby on był troszeczkę bardziej, troszeczkę większy, troszeczkę bardziej czytelny i możemy zobaczyć, co się dzieje tutaj. Możemy zobaczyć, że tutaj mamy wielki spadek, jest oczywiście związany z, ros- z agresją rosyjską właśnie na terenie Ukrainy i wielki spadek rubla, tak? Gdzieś tak z wielu powodów też nie będę też rozwarstwiał, żeby jakoś wam analizować geopolitykę w tym momencie, ale warto wiedzieć, że on sobie spada bardzo, bardzo samotnie. Można było kupić rubla dwukrotnie taniej na przestrzeni chyba trzech czy czterech dni. Sam bardzo żałuję, że w tym momencie nie skupowałem tej to waluty, aczkolwiek tutaj jednak była dość duża, dość duża niewiadoma i sam w to nie wszedłem, teraz żałuję, aczkolwiek dużo mnie to też nauczyło, także gdzieś tam plusik jest. Możemy zobaczyć, że spadek był naprawdę duży, na tym wykresie niby do zero zero trzy, ale pamiętam, że ja widziałem oferty, żeby go kupować właśnie za zero zero dwadzieścia pięć i warto wiedzieć, że przez kolejne te miesiące cały czas cena tego rubla leci sobie do góry. Zobaczmy sobie, że miesiąc później, bo już na początku kwietnia, cena wraca do początkowej wartości, jaką jest pięć groszy właśnie to za jednego rubla. Warto wiedzieć, że to jest dla nas bardzo ciekawe i bardzo o tym na pewno warto wiedzieć, tak? Jeżeli sobie popatrzymy dalej, mamy tylko i wyłącznie tendencje wzrostowe, poza tutaj jednym wylewem, aczkolwiek możemy zobaczyć, że cały czas rubel pnie się do góry i dochodzimy teraz do widzu do sytuacji, w której to za niedługo rubel będzie prawie że dwukrotnie droższy, niżeli właśnie na początku tej to inwazji, niżeli właśnie to pięć miesięcy temu. Zobacz, co się dzieje w społeczeństwie, gdzie tak na dobrą sprawę w przeciągu pięciu miesięcy, wiem, że to jest duże uproszczenie, skrót myślowy bardzo, bardzo duży, ale w dużym uproszczeniu, jeżeli społeczeństwo dwukrotnie się prawie że wzbogaciło W ciągu tak na dobrą sprawę pół roku. To jest niesamowita sytuacja, to się bardzo rzadko dzieje, na ogół doświadczamy odwrotnych to właśnie sytuacji, w momencie kiedy to chociażby lira turecka leci sobie do góry i wiadomo, jest tragedia, a teraz dochodzimy do sytuacji, w której kuźwa, no jest dość ciekawie, tak? Absolutnie nie mówię, że w Rosji się dzieje jakoś turbo ciekawie, że, <laughs> że zamierzam się tam wybijać, absolutnie nie, absolutnie też tego nie popieram. Tak czy jak patrząc tylko i wyłącznie z perspektywy ekonomicznej, no dzieje się naprawdę ciekawie i ta waluta sobie leci do góry. Możemy zobaczyć, że ostatnio tutaj miała miejsce jeden z korekt, aczkolwiek możemy już tutaj zobaczyć, że wbiliśmy się około poziom dziewięciu groszy właśnie za jednego rubla. Przypomnę, przed agresją było to pięć groszy, tutaj troszkę ponad, ale jednak pięć groszy, a przypomnę, że można było kupić za nawet dwa i pół grosza, co jest mega, mega ciekawe. E, taka, taki wzrost trzykrotny na walucie, tak jak to mówię, to się nie dzieje po prostu, tak? To, to naprawdę e, bardzo ciekawa sytuacja, z której na pewno można się wiele nauczyć. I teraz, w momencie, kiedy sobie przejdziemy na rynek Steam, co to będzie dla nas oznaczało? Znaczy to tyle, że e, osoby, gracze, którzy operują tą walutą, jaką jest rubel rosyjski. O właśnie, jeżeli sobie zobaczymy na Wikipedii, możemy zobaczyć, że rubel jest używany w Rosji, w Abchazji, Osetii, Donieckiej Republice Ludowej, Ługańskiej oraz no, e, Autonomicznej Republice Krymu. Także na dobrą sprawę w dużym uproszczeniu tylko i wyłącznie w Rosji, jakby na to nie patrzeć. E, także po prostu tutaj rosyjscy gracze, e, to oni posiadają tego rubla i dla nich teraz się dzieje dość ciekawie. Co się dzieje dość ciekawie? W dużym skrócie, tak jak to powiedziałem, podkreślam jeszcze raz, to jest duży skrót, w dużym skrócie wzbogacili się oni praktycznie dwukrotnie, ich majątek został dwukrotnie pomnożony. I teraz warto się zastanowić, jak to działa na Steamie, bo z jednej strony to wszystko tam poszło lepiej, tak? W momencie, kiedy taki Rosjanin chciałby sobie polecieć na wakacje, pomijając wszelkie utrudnienia, które ma i tak dalej, to jeżeli poleciał sobie, nie wiem, do Polski, no tak na dobrą sprawę można zobaczyć, że jest, jest dużo lepszej sytuacji, niż jeżeli to jeszcze był te pięć miesięcy temu, tak? Gdyż jego waluta po prostu jest mocniejsza, w wyniku czego będzie mu to po prostu jakoś dla niego korzystniej finansowo wszystko wyglądało, tak? Aczkolwiek jak to wygląda na Steamie? Należy się zastanowić pod tym względem, że w momencie, kiedy ktoś chce kupić właśnie kapsułki na Steamie, tak na dobrą sprawę mamy tą zdefiniowaną cenę właśnie już w Counter-Strike'u, tak? W Polsce jest to złoty piętnaście. I teraz jeżeli na przykład w dniu dzisiejszym odpukać, ale jeżeli w dniu dzisiejszym na przykład złotówka poleciałaby dwukrotnie w dół, tak na dobrą sprawę to będzie złoty piętnaście, tak? Odczujemy to tylko i wyłącznie w sytuacji, że będziemy chcieli jechać na wakacje, nie wiem, gdziekolwiek indziej i będziemy przeliczać tą walutę. Wtedy to odczujemy, tak? Jak, jak odczuje to rynek, rynek zareaguje dopiero za kilka dni, kiedy to wszystko zostanie tam skorelowane, sprawdzone i tak dalej i będziemy mieli sytuację, w której tak na dobrą sprawę będzie dość ciekawie. Warto wiedzieć, że w Rosji jest też obecna sytuacja, że tam wiele koncernów, czy wiele właśnie to e, korporacji światowych się wycofało, w związku z powyższym one zawsze przeliczają, wiadomo, to na dolary wszystko, no bo są światowe korporacje, są na euro, aczkolwiek warto wiedzieć, że w momencie, kiedy tam jest bardzo dużo rosyjskiego kapitału i wszelkie biznesy, które tam funkcjonują, są na ogół rosyjskie, to też ta wartość tego rubla nie jest jakoś turbo znacząca, bo tam nie ma tego większego handlu, tak? Wiadomo, że taka, tę, tą walutę będziemy odczuwali mocno na handlu w jakimś z innymi krajami, czy będzie to mocno odczuwalne w handlu z jakimiś innymi przedsiębiorcami, ale poza właśnie to Rosją, tak? Teraz co się dzieje w momencie na Steamie, tak? W momencie, kiedy e, jakaś waluta ma taką sytuację, to co widzieliście doskonale przy okazji liry tureckiej, Steam e, uaktualnia to co kilka dni dopiero, tak? Także lira leciała już mocno na łeb na szyję. Warto wiedzieć, że w tym momencie ci ludzie no byli w dość tragicznej sytuacji, zresztą dalej wcale tak tam to chyba ciekawie nie jest, aczkolwiek warto powiedzieć o tym, że lira leciała sobie na łeb na szyję, ludzie w tym momencie byli gotowi na to, żeby po prostu kupować. A co ludzie kupowali? Nie kupowali tylko obywatele Turcji. Kupowali to inni gracze, którzy za pośrednictwem V P N-ów czy też innych serwisów byli w stanie zalogować e, po prostu jakby na terytorium Ro- e, Turcji, dzięki czemu mogli oczywiście używać liry tureckiej, tak? I teraz jaki tutaj zaszedł mechanizm, tak? Weźmy pod uwagę teraz abstrakcyjną sytuację, że Maciuś jest oczywiście Polakiem i Wyhaczył, że tutaj lira poleciała dużo w dół, no nie? Co zrobił Maciuś? Maciuś sobie zainstalował jakoś V P N-a, jakoś to obszedł i zalogował się jako Turek właśnie i zakupował sobie e, to wszystko w lirze. Co na tym zyskuje? Zyskuje na tym to, że jeżeli lira poleciała trzykrotnie w dół, no to w dużym uproszczeniu, pomijając wszelkie prowizje i tak dalej, tak na dobrą sprawę kupował wszystkie przedmioty trzy razy taniej. Tak, bo przeliczał sobie złotówkę, czyli po prostu jedna złotówka to było x tej liry i następnie mógł sobie za to kupować, tak? W momencie, kiedy już tak na dobrą sprawę sprzedał po złotówkach, był na tym na plusie i to dość dużym, tak? Co się dzieje teraz po drugiej stronie barykady, czyli w obecnej sytuacji, czyli w sytuacji, kiedy rubel leci do góry. Taki precedens jest totalnie nieopłacalny, tak? No bo to jest, dlaczego? Po co ktoś miałby kupować, żeby kupować drożej, ryzykować tym wszystkim, że jeszcze gdzieś tam się wyłoży i dostanie bana, to po prostu żywcem nie ma sensu, tak? W momencie, kiedy teraz tak na dobrą sprawę, kto na tym zyska? Zyskają na tym obywatele Rosji, bo tak jak pokazałem, głównie tam się na tym te właśnie tej waluty używa. W związku z powyższym, jeżeli oni mają jakąś kasę i chcą ją, chcą ją zainwestować na Steamie, to wiadomym jest, że oczywiście Steam Market reguluje te wahania walutowe, tak? Bo wiadomo, Steam Market jest rynkiem globalnym, za tym idzie, kupując tam przedmioty, kupujesz od Chińczyków, kupujesz od Amerykanów, kupujesz od Francuzów, kupujesz od Polaków, tak? To jest jak najbardziej logiczne, jak najbardziej to, tak to po prostu działa, tak? W związku z powyższym, jeżeli musi to wszystko być wybalansowane na te wszystkie waluty, no i teraz oczywiście cały czas Steam upgrade'uje to i nadgania właśnie tą sytuację, która się dzieje w Rosji, tak? Cały czas upgrade'uje te ceny i warto o tym po prostu wiedzieć. Yy, to kto na tym zyska? Rosjanie na tym zyskają. Rosjanie na tym zyskają, bo jeżeli ich waluta będzie mocniejsza, jeżeli oczywiście mają odłożoną tą kasę na zasadzie, nie wiem, trzymali tysiąc rubli przez dwa miesiące, żeby zainwestować, to im cały czas rosło, no to tak na dobrą sprawę to wygląda dość, dość ciekawie. Czy będzie to miało wpływ na market? Oczywiście, że będzie miało. Widzieliśmy to chociażby ostatnio w momencie, kiedy to na kapsułki się też szacuje, że bardzo dużo one spadły, między innymi przez Rosjan, którzy po prostu żywcem się wbili właśnie i kupowali te kapsułki, ile popadnie. Także tak to wygląda. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. Ja jakoś turbo nie analizowałem, ale z tego co czytałem jakieś analizy, czy jakieś tam właśnie wskazówki, raporty i tak dalej, dużo wskazuje na to, że rubel dalej będzie się umacniał, dalej będzie leciał do góry. Także tak jak to mówię, no Rosjanie tym mogą dość zyskać, my raczej na tym oprócz kupna jakiegoś rubla i liczyć, że sprzeda się go drożej, pomijając spreada, co może być dość ciężkie. Na tym zyskają troszeczkę Rosjanie, bo tak jak to mówiłem, są w stanie dzięki temu kupować te przedmioty trochę taniej. Warto też wiedzieć, że to nie jest też taka bezpośrednio taka sama sytuacja jak z lirą, bo w lirze to po prostu leciało z dnia na dzień. Tutaj warto zobaczyć, że ten wzrost jest taki zdrowy i trwa naprawdę tutaj e, po prostu miesiącami. Także to trochę inaczej wygląda, ale sytuacja jest jaka jest. Warto wiedzieć, że jeżeli są Rosjanie, którzy chcą inwestować na markecie Steam, no to teraz dla nich jest naprawdę ciekawy okres, tak? Mogą też sprzedać te przedmioty dużo drożej i o tym myślę, że na pewno warto wiedzieć.